Mili Państwo, jesteśmy już na półmetku ósmej edycji Rolnika, za nami szósty odcinek z dwunastu, także atmosfera zaczyna się zagęszczać. U niektórych wręcz czuć opary potu i strachu, które wszyscy mogliśmy po tym odcinku poczuć wręcz przez ekrany naszych telewizorów, monitorów i tak dalej. Okazało się bowiem, że Kamilę z rana czekał zmasowany atak trzech muszkieterów, którzy jak jeden mąż, którym żaden z nich nie miał co prawda nigdy zostać, domagali się randek z baronową. Przyparta do muru pieczarkowa baronowa musiała ugiąć się pod naciskiem kandydatów na chłopów pańszczyźnianych. Chociaż ze łzami w oczach królowa dram twierdziła, że randek to jej trzej muszkieterowie bajka, bójka i brawurka, żądają tylko przed kamerami, bo jakoś jak kamery wyjechały, to pytań im zabrakło i skończył się ten interwiu. A trzej muszkieterowie potrafią tylko sprawiać jej przykrość, stawiając nierealne żądania o randki, a to oni są mężczyznami i powinni wyjść z inicjatywą, a nie że ona ich zapraszać będzie. Na pierwszy ogień poszedł Adam, bo z nim Lady Kamila miała do pogadania. Dziwne, że ze swoją programową skromnością nie wypożyczyła na czas dojazdu do miejsca randki jakiegoś tiko, tylko wiozła tego Adama swoim rolem. Niestety po przyjeździe na miejsce okazało się, że cały misterny plan w pizdu i nie było tam żadnego jedzenia, a jedynie woda z limonką i liśćmi. W czasy odchudzające od początku do końca. Pieczarkowa baronowa królowa dram Lady Kamila pierwsza tego imienia na początku randki wyznała Adamowi, że wszystkie punkty, które zdobył dnia poprzedniego, zostają mu odjęte za dramę, którą zrobił poprzedniego wieczora, kiedy to miał stwierdzić, że czuje się pominięty, bo Lady Kamila nie zakończyła rozmowy z nimi, zaczęła rozmowę z Jankiem. Tak oto randka zaczęła się od kłótni, nie wiadomo jaki był jej przebieg, ale zważywszy na to, że kłócili się dalej w drodze powrotnej, można się domyśleć. Lady powiedziała, że chce być zdominowana, Adam jej na randce nie zdominował, dodała, że jeśli będzie na nią zły za kilka godzin tej kłótni, to sorry Winnetou, pakuj wrotki i zjeżdżaj. Po randce ze spuszczoną głową Adam, który marzył o czasie sam na sam, doszedł chyba do wniosku, że następnym razem dwa razy się zastanowi, o czym on w ogóle marzy, bo może lepiej jak niektóre marzenia się nie spełniają. Powiedział, że już wie, co ma robić, żeby zawalczyć o Kamilę. Ja na wstępie proponuję botoks na bruksizm, żeby tak zębów nie zjadał, chociaż to pewnie z głodu było. Na drugą randkę zaproszenie dostał Tomasz, co zezłościło Janka, który przecież najbardziej się kwasił w zeszłym odcinku, że randek nie ma. Można było przypuszczać, że Kamila wywrzeszczała się już na Adama i Tomek będzie miał już spokój. Nic bardziej mylnego, całą drogę nadawała mu na pozostałych dwóch kandydatów. Takich dyskusji nie miał za to czasu prowadzić Kamil, który zarobiony na polu liczył, że ktoś przyniesie mu jakiś obiad. Jednak jak się okazało, jego faworytka Justyna, którą od czytania głowa boli, miała trudności z krojeniem papryki, już nie mówiąc w ogóle o gotowaniu. Podczas gdy dwa pieszczaki zwinnie uwijały się w kuchni pod okiem pani mamy, Justyna burczała pod nosem, że ona to się jeszcze musi zastanowić, czy chce tam zostać, bo życie na wsi ją rozczarowało. W końcu we trzy zaniosły mu obiad. Chłopak spracowany na polu zjadłby jakiejś golonki albo innego miecha, co by siłę miał dalej robić, a one mu tam z makaronem. A co on zakochany kundel czy co? Po południu Justyna postanowiła zakomunikować Kamilowi swoje przemyślenia, że on chce szybko, a ona wolno. I im dłużej słucha o tym, kto ile chce mieć dzieci, to zastanawia się, czy ona w ogóle jakieś chce mieć. A od tego myślenia aż ją głowa boli. Za to od krojenia papryki bolały ją ręce, do tego prawa noga od chodzenia i lewa od wstawania. I w tych wielkich boleściach musiała mu podziękować i jechać na chatę, zanim paliwo skoczy do szóstki, bo ona miała na chatę pięćset kilosów, auto wcale nie na wodę. Kamil nie miał niczego z Dave'a B M W i przyjął to ze spokojem, mimo że to faworytka była. Powiedział, że mógł się bardziej starać, ale to uczucia Justyny są tu najważniejsze. Piszczaki okazały się być nader koleżeńskie i próbowały jeszcze wyperswadować Justynie wyjazd. Jej dezercja zaskoczyła też panią mamę, która już widziała w amerykańskiej dziewczynie synową, bo spokojna i Kamil tak na nią patrzył. Na odchodny Kamil dał Justynie sękacza, mówiąc, że nie zawsze w mechanice zatrybi, ale ważne, że zgrzytów nie było. Do samochodu odprowadzał ją cały korowód, Kamil z walizką i za sękaczem Jasia z kowbojkami. Korzystając z nieobecności faworytki, piszczaki ją myły z Kamilem kombajn, organizując wybory mis mokrego podkoszulka niczym Stasiulek, a Kamil wyznał, że widać, że to nie są półkolonie, tylko zdrowa rywalizacja. Więcej zdrowia, mniej rywalizacji było u Stasiulka. Panicz zamiast zabawiać kandydatki ciągał psa za ogon. Produkcja już nie kazała mu ich budzić, więc czekał, aż same wstaną, przechadzając się po ogrodzie. Okazało się, że drugiego wieczora po wyjeździe kamer kandydatki dostąpiły zaszczytu, którego nam widzom dostąpić dane nie będzie, i poznały państwo rodziców Stasiulka oraz jego brata, starszego dziedzica, który robi w nieruchomościach i tam nie mieszka. Stasiulek, zapraszając Olę na randkę, zaznaczył, że nie sądzi, żeby ta randka była jakimś przełomowym momentem. Zajadając się truskawkami nad stawem zastanawiał się, co mogą robić dwie pozostałe kandydatki. Kiedy dowiedział się, że w dworskiej altanie odbywa się minikurs makijażu, aż go żal ścisnął, że wszystko co najlepsze jest wtedy, kiedy go nie ma. Kiedy Roxana wymieniała typy eyelinerów, Stasiulek kusił Olę niewypowiedzianymi żartami. Ola zaś brylwała ciekawostkami o Rawie Mazowieckiej. Romantyzm aż z nich kipiał. Dobrze, że nic im się tam nie ulało. Ola wciąż dopytywała, czy jeszcze długo będą musieli tam siedzieć. Która godzina, zapytała. Czas się poznać, odpowiedział Stasiulek, dodając, że jest bardzo uczuciowy. A Ola przyznała, że zaskoczyło ją to, jakim dobrym jest człowiekiem. Pozostałe dwie kandydatki nie musiały się jednak pakować, bo Stasiulkowi nic w sercu nie drgnęło, ale targały nim tajemnicze rozterki, czy starczy mu tych żartów na pozostałe dwie randki. Bobry trzy u Elżbiety od rana szukał usterek, żeby szefowa nie musiała im zadawać prac ponad ich siłę. Z olejem rzepakowym rzucili się więc na drzwi. Niestety Marek zniknął przed robotą i magicznie znalazł się koło Eli przed chatą, gdzie opalał sobie stopy. Elżunia broniła go, mówiąc, że to nie jest tak, że on jest leniwy i mu się robić nie chce, tylko on szuka okazji, żeby pobyć z nią sam na sam. Po skończonej robocie Bobry dostał jeszcze opierdziel, że naoleili jedne drzwi za dużo, bo drzwi szefowej miały pozostać skrzypiące. Ela dbała, żeby bobrów od siedzenia dupki nie bolały, bo ledwie olej odnieśli, a ona ich sru do sadzenia róż w doniczkach. Bury jak zwykle dostał Rysiu, że za szybko, że za głęboko, tylko Marek jak zwykle idealnie. Później było szypułkowanie truskawek, ale Marek zaczął marudzić, co nie umknęło uwadze Elżuni i dostał chrzan. Też gadać im się zachciewa na starość, a robić to nie ma komu. Za to Marek zebrał najwięcej pochwał za mieszaniem w garze pałeczką, bo jak stwierdzili panowie, Marek ma najdłuższą pałeczkę i to Eli zaimponowało, do tego stopnia, że aż wzruszyła się, że żaden mężczyzna tak ładnie nie mieszał. Na koniec Ela wyznała, że ona dopiero w nocy będzie się zastanawiać, czy chce trzeciego męża, czy jednak zostaną na stopie obozownicy pracy i szef obozu. Największy kwas był jednak od rana u Krzycha, bo poprzedniego wieczora Kasia i Świeta, będąc na spacerze, spostrzegli w oddali zakochaną parę, którą okazali się być Krzychu i Bogusia, a tu jeszcze randek nie było. Kasia była oburzona, że Krzychu nie powiedział im tego wprost.
Natomiast on sam uważał, że są dorosłe i chyba widzą, że już do czegoś mogło między nimi dojść. Kiedy zaś Krzychu zapraszał Świetłanę na randkę, Bogusia patrzyła jej pod nogi, zastanawiając się, czy by tu nogi nie podstawić niewygodnej koleżance. Krzysztof zabrał Białorusinkę na randkę na jeziorze. Kiedy dopedałowali rowerem do środka jeziora, nagle oznajmił jej, że jest wsio haraszo, ale chemii nie ma i alchemiczna natura Krzysztofa musi ją odesłać z powrotem za wschodnią granicę. Świeta nie była zaskoczona, powiedziała jednak, że wolałaby, żeby wybrał Kasię, bo jest szczera i prawdziwa, zaś Bogusię określiła mianem fałszywej, mówiąc, że inaczej zachowuje się przy kamerach i Krzysztofie, a inaczej kiedy są z nią same. Kasia mocno przeżywała jej wyjazd, bo panie się polubiły. Bogusia też przeżywała, krojąc ziemniaki i dosalając je łzami radości, bo u dobrej gospodyni nic nie może się zmarnować. Później Krzychu, musząc odreagować, zabrał swoją dziewczynę Bogusię na rower wodny, zapominając, że w domu czeka jeszcze Kasia. Kiedy Kasia, szukając ich od pół godziny, zastała ich pedałujących w jednym rytmie, powiedziała, że idzie się pakować, bo braku szczerości i hipokryzji to ona nie zniesie i obiadu też nie zje, bo jej ten ziemniaki i ten zając kołkiem w gardle staną. I tak oto Krzysztof stracił dwie kandydatki, na szczęście została mu Bogusia i ten zając w buraczkach, bo taka to była dziwaczka. Jak myślicie, czy Krzysztof zachował się niefajnie, odsyłając kandydatek do domu, kiedy wiedział, że chemia jest tylko z Bogusią? I czy Lady Kamila będzie się dąsać na trzech muszkieterów do finału, a Stasiulkowi wystarczy żartów na dwie randki? Dajcie znać w komentarzach i zostawcie łapkę w górę, jeśli doszliście do końca filmu. Znak pokoju i bye bye.